Dzień dobry, <clears throat> witam Was bardzo serdecznie na filmie, zapraszam na oglądanie. Dzisiaj mam sporo zdrapek, są to moje zdrapki urodzinowe, dostane. Wkład oczywiście tutaj nie będzie ważny, ale jak będzie wygrana, to będzie fajnie, ważna wygrana. Dobra, drapiemy, moi drodzy, super. trzynaście z numerem trzydzieści siedem. Szukamy trzynastki. czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, szesnaście, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt pięć i dwadzieścia cztery. No, nie pojawiła się. Lotek, tak? Lotek z numerem trzydziestym dziewiątym. Oczywiście szukajmy tego słonia. Cóż to takiego? Perła? Palma i niestety ananas. Czy tutaj coś jeszcze jest? Nie ma. Owocowa eksplozja z numerem sześć. Wydrapana część tych owoców. Drapiemy kolejne. Pomarańcz i figa. Dobrze. Kokos i truskawka. O, jeszcze tutaj kokos. Teraz powinno być wszystko dobrze. Brzoskwinia i karambola. O, tu są karambole. I jeszcze tu. I tutaj. I ostatni symbol. Jabłko. Jabłko, jabłko. Jabłko nic, nic nam nie daje. J, C i gdzieś tam jest. Nie szukamy, bo mamy sporo zdrapek jeszcze. Teraz owocowa eksplozja z numerem czterdziestym dziewiątym. Może wygniemy ją troszkę.
Karambola i gruszka. Wydrapane. Brzoskwinia i, i jabłko. Wiśnia i arbuz. I jeszcze tu wiśnia. I ostatni symbol. E, cóż to takiego? Borówka. E, chyba coś nie poszło. W tych zdrapkach nie ma linii, zgadza się. G Z. E, Paradiso. Numer jaki? Numer czternasty. Kostium i łódź. Kostium, łódź. Jest. Palma i tęcza. Wydrapane. Liść i chmura.
Motyl i lody. Motyl, lody. Jeszcze tutaj. Może motyl? Nie ma. Kotwica i bluzka. Kotwica i bluzka. Teraz z tej strony. Bluzka tutaj się nie pojawia. Płetwy i krab. O, jeszcze widzę bluzkę, którą opuściłam. Jest tutaj. Yy, tutaj niestety nie ma nic. I ostatnie dwa symbole. Foto i piłka. Jak to wszystko szybko leci. Piłka nic tam tutaj nie zmieni. Nie ma słońca. Tutaj jest jakieś foto, ale nie mamy dalszych symboli, także proszę bardzo, zdrapka przegrana. Cóż, cóż to mamy jeszcze? Ekstra linię numer dwadzieścia jeden. Motyl i ptak. Dobrze, wierzymy do końca. Klapki i rolki. Rower i diament.
Wszystko. Łódź i lody. Idę wypuścić kota. Ten kocur jest udany, mówię wam, ale wszyscy go lubimy. <laughs> Leżak i słońce. Serce i gwiazda. Ostatni symbol. Kości. Cholera jasna, kości? Przecież ja nie kojarzę kości. Są kości. Aaa, zdrapka przegrana. Proszę bardzo, tu się jeszcze pokazuje F. Ostatnia linia. Mega Paradiso numer trzy. Palma i co to? Pomidor. Palma, pomidor. Żebym ja tutaj czegoś nie poopuszczała. Jest palma. Jest nawet pomidor. Yy, piniata i lody. Piniata. Kolejna piniata. Oj, jeszcze tutaj kolejna. Mhm.
Lody. I to chyba na tyle. Wodolot i delfin. Koral i parasol. Powiem Wam, że czasami patrzę i nic nie widzę w, w gąszczu tych symboli. I nie uwierzymy, nie uwierzycie, ale zostały dwa ostatnie symbole, marakasy i gitara. Więc sprawdźmy. Marakasy i gitara. I to wszystko. Czy wy dacie wiarę, że w tych moich urodzinowych zdrapkach, no, gdzie te litery pozostałe? O, proszę. Nie ma nic, kompletnie nic. Wszystkie są przegrane. Ale wy się nie przejmujcie tym. To tylko zabawa. Zobaczcie, ile ja się bawiłam. Aż szesnaście minut zabawy. No nic nie wygraliśmy, ale wszystko przed nami. Widocznie to nie było, nie miało być dzisiaj. Bardzo Was pozdrawiam i do zobaczenia, moi drodzy. Do zobaczenia. Pa!